Jeszcze im zdążyłem napisać, nie? Medem nie grał i cię będzie oskarżał, nie? I to nie jest raz, to jest druga bitwa.
O, co to? Twoje konto zostało zawieszone. What?
What? Aż sobie obejrzę na tym.
What? Twoje konto zostało zawieszone do wtorek 15 grudnia 19:59. Powód unfair play. Related rule 408. What?
Na tydzień?
No 15 grudnia. To na tydzień.
Lol.
<laughs>
O kurwa. Czyżbym dostał bana za zniszczenie 50? No tak. Ktoś mnie zraportował, tak? No świetnie.
O.
No to se pograłem.